Witam Państwa serdecznie. Paweł Plinta, jesteśmy w Kętach. W Kęt, do Kęt przyjechał Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości. Panie prezesie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki jest cel pańskiej wizyty?
No cóż, ja jeżdżę do miast powiatowych albo też do takich znaczących miast w poszczególnych powiatach. Tak jest w wypadku Kęt, bo powiat jest w Oświęcimiu. I to jest objazd, który ma na celu odwiedzenie przez członków ścisłego kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości wszystkich powiatów ziemskich. Czyli tych powiatów jest trzysta czternaście i właśnie ten objazd kończymy. To jest, można powiedzieć, ostatnia tura. Bardzo dużo doświadczeń, bardzo wiele bardzo dobrych i na ogół bardzo licznych, właściwie niemalże bez wyjątku bardzo licznych spotkań.
Co mówią ludzie?
I przede wszystkim taka świadomość, że ten podział na dwie Polski, w których ta druga, ta właśnie powiatowa jest gorzej traktowana, jest coraz ostrzejszy. Bo jeśli by pan mnie zapytał o to, jaki jest główny wniosek z tego objazdu, no to jest właśnie taki wniosek. To znaczy, że te choroby, które dotyczą całego kraju i które nie omijają też dużych ośrodków miejskich, łącznie z tym najbogatszym, czyli Warszawą, są znacznie ostrzejsze, a kiedy, niekiedy no, radykalnie ostrzejsze niż właśnie w tych ośrodkach największych, no i znów, a w szczególności w Warszawie.
Wiele osób w Polsce pozostaje bez pracy albo zarabia grosze. Jak to zmienić?
No właśnie, tych osób procentowo jest najwięcej właśnie w mniejszych ośrodkach. Jak to zmienić? Na pewno nie zmieni się tego poprzez wiarę w rynek jako mechanizm automatyczny, taki automatyzm społeczny i przez to, że się będzie mówiło, że mamy kryzys, w związku z tym no nic na to nie możemy poradzić. Potrzebne są programy działania, energicznego działania i tego rodzaju programy były już przedstawiane przez nas w Sejmie, choćby ten właśnie skierowany do mniejszych miast i do wsi na stworzenie miliona dwustu tysięcy nowych miejsc pracy. Jest także przygotowany inny program, który odnosi się do większych ośrodków miejskich. Dlaczego różnica? No po prostu cena miejsca pracy w dużym ośrodku jest dużo wyższa niż w małym. No przede wszystkim jest przygotowany i będzie w lutym ogłoszony wielki program gospodarczy. Dlaczego mówię wielki? No bo w centrum tego programu, gdzie będzie bardzo wiele przedsięwzięć, będzie taki bardzo potężny program inwestycyjny. Przy czym tym razem te inwestycje, ale także różne inne pociągnięcia mają służyć nie tylko budowie infrastruktury, no jakiemuś zbliżeniu poziomu wyposażenia Polski do infrastrukturalnego, przede wszystkim wyposażenia do tego, co na zachód od naszych granic, ale także, a może nawet przede wszystkim temu, żeby polska gospodarka była nowocześniejsza, bo my jesteśmy dzisiaj w takiej pułapce średniego rozwoju i musimy tą pułapkę złamać. Musimy także stworzyć mechanizm, w którym przestanie się opłacać, eksploatować pracownika, stąd właśnie te bardzo niskie płace, za niskie w stosunku do polskiego P K B, do tego średniego rozwoju. W Polsce płace powinny być wyższe, są bardzo niskie i w związku z tym nie opłaca się tej gospodarki unowocześniać. To jest tak jak w folwarku pańszczyźnianym było, że opłacało się eksploatować chłopa, nie opłacało się unowocześniać po prostu dlatego, że i tak miało się dobre dochody i taki poziom życia, jakiego się oczekiwało.
Panie prezesie,
Mówię tutaj o szlachcie.
Panie prezesie, a gdzie się podała, podziała właśnie idea solidarności społecznej? Idea solidarności, no teraz rządzi tylko pieniądz,
Idea solidarności, idea solidarności jest ściśle związana z ideą sprawiedliwości. Nie ma solidarności bez sprawiedliwości. Spoiwem solidarności jest sprawiedliwość. Ta idea została zupełnie niesłusznie odrzucona. Ja wiem, że była taka reakcja mm, troszeczkę bezrefleksyjna, ponieważ no, w, w okresie komunistycznym ciągle się mówiło o sprawiedliwości społecznej, ale ta idea sama przez się, w oderwaniu od komunizmu, w oderwaniu od totalitaryzmu, w oderwaniu od dominacji Związku Sowieckiego, jest ideą słuszną. Społeczeństwo powinno być sprawiedliwe. A więc te posunięcia, które planujemy już tym razem w polityce społecznej, ale także w polityce płacowej, ja o tym mówiłem kilka miesięcy temu w Krynicy, strasznie mnie za to zaatakowano, ale właśnie dzisiaj właściwie wszyscy to przyznają, że trzeba podwyższać płace. Zmierzają do tego, żeby ta sprawiedliwość była większa, ale do tego będzie zmierzała także pro, polityka prorodzinna, która poza tymi warunkami podstawowymi, to znaczy dużo więcej pracy, dużo więcej mieszkań i mieszkania dostępne dla przeciętnie i nawet mniej niż przeciętnie zarabiającego obywatela, będzie zawierała też takie elementy jak przejęcie przez państwo pewnej części kosztów utrzymania dziecka, choćby przez bony rodzinne. Chodzi właśnie o to, żeby było sprawiedliwie, ale to sprawiedliwie w tym wypadku oznacza także i szansę dla Polski, no bo my się w tej chwili zwijamy. Jeżeli chcemy się nie zwijać, tylko rozwijać, to znaczy, żeby Polaków było coraz więcej, a nie coraz mniej, no to musimy zapewnić możliwość powstawania nowych rodzin, młodych rodzin, bo to młodzi ludzie na ogół mają dzieci. No i żeby na świat mogły przychodzić dzieci, żeby decyzja o, o tym, że się ma dziecko i że szczególnie, że ma się więcej niż jedno dziecko, nie była decyzją, która wymaga jakiegoś heroizmu, tylko żeby była taką normalną decyzją życiową, bo przecież z badań wynika, że zdecydowana większość Polaków no, w odpowiednim wieku chciałaby mieć dwoje albo troje dzieci, czyli krótko mówiąc właśnie tak, jak to powinno być, bo oczywiście jeszcze do tego dochodzą ci.
ale trzeba mieć za co utrzymać rodzinę, bo to jest...
No właśnie, ale trzeba mieć za to, czyli trzeba choćby względnie dobrze zarabiać i jednocześnie no, muszą być różnego rodzaju elementy pomocy, w szczególności w tym pierwszym okresie. Tutaj chodzi o traktowanie matek. No teraz są też urlopy tacierzyńskie. Ja się temu nie sprzeciwiam, ale jednak sądzę, że matka lepiej się sprawdza w wychowaniu bardzo małego dziecka. No, krótko mówiąc, krótko mówiąc, tutaj jest potrzebny szereg posunięć, które z jednej strony wymagają rozwoju gospodarczego, bo musimy mieć więcej tego tortu do podziału, ale z drugiej strony wymagają także i właśnie rozwiązań, które miałyby charakter prospołeczny i które no, rezygnowałyby z, z takiego podejścia, które no, sprowadza się do tego, że kto silniejszy, ten lepszy. No, bo tak to naprawdę w Polsce dzisiaj funkcjonuje i to jest ta podstawowa reguła społeczna. Przy czym to kto silniejszy, ten lepszy bardzo często związane jest z tym, że się ludzie organizują, ale po to, żeby w sposób nieuprawniony przejmować to, co wspólne. Najczęstsza podstawa organizacji różnych małych grup, klik, sitw jest właśnie taka, no, przejąć coś na własność, coś, co nie zostało przez nich wypracowane. No, mówiąc tak bardziej brutalnie, no, po prostu ukraść, bo tak w istocie do tego się to sprowadza. No więc to jest system, który naprawdę daleko nie, nas nie zaprowadzi i dlatego też trzeba się temu zdecydowanie przeciwstawić.
Panie prezesie, PiS wygrywa wybory, to jest możliwy scenariusz z kim koalicja? Z Jarosławem Gowinem na przykład? Z P S L?
Redaktorze, no my już dzisiaj w niektórych badaniach mamy po dwieście czterdzieści czterech posłów, choćby ostatnio te badania nam dawały dwieście czterdzieści czterech posłów. My chcemy wygrać sami. Nam sojusznicy, którzy będą pewnie się dużo domagać, a którzy jednocześnie z punktu widzenia takiego planu głębokich przemian w Polsce są mało wiarygodni, no bo funkcjonowali w ramach tego systemu no już uskrajnionego przez Platformę Obywatelską, bo ten system zwany przez socjologów, politologów postkomunizmem w ogóle był systemem bardzo ułomnym, no ale można powiedzieć, że Platforma Obywatelska doprowadziła go do skrajności. No i ktoś, kto w tym wszystkim był, no, przez bardzo długie lata, no nie jest wiarygodnym sojusznikiem dla głębokiej zmiany. A nam nie chodzi o jakieś zmiany cząstkowe. Cenimy je sobie, ale uważamy je za dalece niewystarczające. Tutaj potrzebna jest władza, która potrafi odpierać ataki ze strony silnych grup nacisku. A ta władza zupełnie tego nie robi, całkowicie się, można powiedzieć, im podporządkowała i która ma pewien plan, wielki plan gospodarczy, społeczny, no można powiedzieć narodowy. I ten plan, mimo różnych przeciwieństw, a takie przeciwieństwa będą także z zewnątrz, realizuje.
Czy Witalij Kliczko będzie prezydentem Ukrainy? Jest taka szansa.
Panie redaktorze, trudno mi w tej chwili przewidywać bieg wydarzeń na Ukrainie. To był piękny dzień ten, który tam spędziłem. Takie ogromne wzmożenie i rzeczywiście gigantyczny tłum. Ludzie wszystkich pokoleń. To nie jest prawda, że to jest tylko rewolucja młodych, ani to nie jest tylko rewolucja na przykład inteligencji, to jest rewolucja wszystkich grup społecznych. No, wielka determinacja, bardzo ostre postulaty, bardzo ostry język, zarówno ze strony tłumu, jak i ze strony polityków. W Polsce takiego języka się po prostu nie używa. No może też i nie ma powodu go używać, ale, ale w każdym razie no, pewnie w Polsce by trochę szokował. E, tam nie szokuje i chyba jakoś tam odnosi się do rzeczywistości, która jest, no można powiedzieć jeszcze no, dużo gorsza niż u nas. A potem pamiętajmy, że Ukraina jest też dużo, dużo biedniejsza niż Polska. Krótko mówiąc, coś takiego, co z jednej strony przywołało wspomnienia, wspomnienia z roku osiemdziesiątego, osiemdziesiątego pierwszego, później szczególnie pierwszych lat stanu wojennego, kiedy dochodziło oczywiście nie do tak wielkich, ale jednak też do dość znacznych manifestacji. W jakiejś mierze, chociaż to była trochę inna sytuacja i wspomnienia osiemdziesiątego dziewiątego roku, czy nawet sięgając głębiej do lat mojej młodości, takiej już zupełnej studenckiej, no to już rok sześćdziesiąty ósmy. Krótko mówiąc, poczucie, że dzieje się coś, co oni nazywają rewolucją, bo tam to słowo rewolucja ciągle padało, no ale przeciwnik rewolucji jest mocny, mocny siłą aparatu państwowego, policji, wojska, jak można sądzić, chociaż tutaj nie jestem pewien, czy ono by chciało być użyte przeciwko, czy korpus oficerski, bo on decyduje, chciał być użyty w walce z obywatelami Ukrainy. No i jest jednak też znaczące poparcie dla tej formacji, która dzisiaj rządzi, w szczególności na wschodzie Ukrainy. Już w Kijowie jest, jak sądzę, już ono jest niewielkie, a na zachodzie Ukrainy bardzo niewielkie, ale mimo wszystko jakieś tam jest. Na razie obie strony się okopały. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeśli dojdzie w przewidzianym terminie, albo i szybciej, do wyborów prezydenckich, one mają tam większe dużo znaczenie niż w Polsce, bo prezydent jest silniejszy, to wtedy może rzeczywiście być tak, że mistrz świata wagi ciężkiej w boksie no, będzie bardzo poważnym kandydatem, ale trudno mi powiedzieć, jakie będą szanse pani Tymoszenko, bo wtedy na pewno będzie na wolności. No i jakie będą szanse innych kandydatów, bo Tam jest tak, jest wielka determinacja, potrafili się jak dotąd, przynajmniej Bogu dzięki, że tak się stało i mam nadzieję, że to będzie trwało, jakoś porozumieć. Mówię o przywódcach opozycji, no ale tam kandydatów na prezydenta to nie brakuje. To bo
Panie prezesie, święta spędzi pan?
jeszcze przynajmniej pana Jacyniaka bym wymienił. Zresztą bardzo dobre wrażenie robiący, robiący polityk. Taki, który no, zastępuje panią Tymoszenko w tej chwili, kiedy ona jest w więzieniu.
Święta w Warszawie pan prezes spędzi.
No tak, w Warszawie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu.
Dziękuję.